Witam wszystkich. Dzisiaj coś z zupełnie innej beczki, a mówiąc coś z zupełnie innej beczki, mam na myśli kompletnie tą samą beczkę. Ainevoltas dwa. Zagrajmy w Ainevoltas dwa. Zapewne wielu z was zapyta się w tym momencie, czymże u diabła jest Ainevoltas dwa? Otóż to jest gra R P G. R P G czystego serca, za co przez następną godzinę pewnie zapewne postaram się udowodnić. Okej. Dobra, pierwszy znak. Mamy, mamy znaki z napisami, więc to na pewno musi być gra R P G. Jeżeli jesteś w bólu, kucnij, a twoje życie odnowi się. O, zdecydowanie jest gra R P G. W jakich innych grach życie odnawia się po kucnięciu? Ha, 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 ha. Okej, są moby i są punkty doświadczenia, które w tej grze są prezentowane przez takie małe niebieskie coś. O, cześć! Jeszcze jestem Justin, pogromca potworów. Mam fajne włosy, a ty kimże jesteś? A, Justin, wygląda na to, że dostałeś mój list. W rzeczy samej, czymże jest problem? Potwory przejęły ten zamek. Z jakiego powodu? Hmm, nie jestem pewny, ale odcięły mi nogę. O, jak smutno, idę sobie. No tak, mamy rozwinięte rozmowy, mamy zamek, mamy potwory, więc ta gra definitywnie już prezentuje się jako R P G. O, i mamy jakieś dziwne bóstwo. Czy coś. Pogadajmy z nim. Em, witam. Jesteś przepowiednią prawdy. Tak, podejdź tutaj. Czy jesteś podobny z... Czy jesteś zaznajomiony z cudami punktów statystyk? Kiedy dostaniesz punkty statystyk, możesz użyć je, żeby wzmocnić swoje atrybuty. W rzeczy samej, niestety nie mam jeszcze punktów statystyk, gdyż jeszcze nie awansowałem. O nie, spadliśmy. Już nigdy stąd nie wyjdziemy. Kogo ja próbuję oszukać? Kiedy za każdym razem, kiedy awansujemy, dostaniemy dwie punkty statystyk. Mamy zdrowie, siłę, regenerację i jump. Pierwsze trzy są mniej więcej samowyjaśniające się. Jump również zwiększa trochę skok nasz o małą ilość. O bardzo małą ilość. Dlatego skok jest potrzebny do przemieszczania się po podziemi, dlatego wymaksuję go jako pierwsze. Oraz, jak widzieliście, są... No, jakby to nazwać? Beczułki do zniszczenia? Ta, to zdecydowanie jest gra R P G. A ponadto, jak w każdej grze R P G, potwory się respawnują. Czy do tej pory jeszcze nie przekonałem was, iż to jest czysta, czystym sercem gra R P G? Otóż będzie więcej jeszcze dowodów. Wierzcie mi, będą. Dobra, tutaj jeszcze nie doskoczymy.
Ale może tutaj doskoczymy? O tak. Ale najpierw chcę pokonać tego... O, właśnie zginęliśmy. Jak w każdej grze R P G, śmierć nie oznacza nic. Ot pojawiamy się w tym samym miejscu, w tym samym czasie. Nic nas nie boli, idziemy dalej. Czy do tej pory jeszcze nie przekonałem was, iż to jest gra R P G? Więc staram się jeszcze bardziej. Okej. Chciałbym się najpierw wrócić. Wyjść z zamku. O, bugi. Czymże jest gra R P G bez bugów? Kolejny dowód na to, iż to jest gra R P G. A nie jakaś, nie wiem, platformówka. <laughs> Kto by to mógł uważać, że to jest platformówka? <laughs> To jest czystym sercem gra R P G. Okej, kolejny znak. Jeżeli spadniesz, zginiesz. Eh, już zginąłem. Co mi tam? Ui, ui. No, jeżeli tak wygląda w tej grze śmierć, to mógłbym umierać codziennie. Eee, gildia. Mm, każda gra R P G ma gildię, więc czemuż ta miałaby nie, nie mieć? Witaj, strażniku. Jeżeli chcesz dołączyć się do gildii, musisz zapłacić sto expów. Spoko. Okej, należymy do gildii. Brawo ja, należę do gildii. Ten gość wygląda jak mistrz gildii, więc pogadajmy z nim. Witaj, Justinie, witam w naszej gildii. Pogadaj do mnie, aby dostać questa. O tak, questy, proszę państwa. W każdej grze R P G są questy. Ja chcę questa. Twoim pierwszym zadaniem jest powiedzieć Amosowi, aby naprawił nogę. Spoko, pójdę, pogadam z nim. Pierwsze zadanie, przyjdź, poza, podaj, pozamiataj. Porozmawiaj z kimś. Jak w każdej grze R P G. Którą w sumie ainevoltas dwa jest. Jak już wspomniałem zapewne z dziesięć razy. Amos! Napraw swoją nogę. Wygląda obrzydliwie. Okej, dzięki. Spoko. Cześć. No, teraz jest znacznie lepiej. Właśnie wykonaliśmy naszego pierwszego questa. Słyszeliście ten jakże fascynujący dźwięk zapewne. Właśnie on oznaczał, że wykonaliśmy questa. Więc czas na nagrodę. Dobra robota! Nagroda leży tam. Pogadaj do mnie jeszcze raz, aby dostać kolejnego questa. Okej, kolejny stat. Wiecie, na co to przeznaczę. Oczywiście na skok, ponieważ chcę być skokliwy. Eee, na końcu Mine Hall jest, są latające obiekty. Proszę, zniszcz je wszystkie. Okej. Nie, nie wiem, czymże są te latające obiekty, ale zapewne niedługo się dowiem. O, jest pistol, jest żołnierz z bronią. Mówią, iż wody tych, tego źródełka leczą rany.
W rzeczy samej leczą. A tamten gość wygląda na mruka. Nie zamierzam z nim gadać. Eee, dobra. Mamy jeszcze parę innych zakładek. Gems. O, to wygląda ciekawie. I nasza gildia. Jesteśmy poziom... Jesteśmy rekrutem, wykonaliśmy jeden quest. Nie jesteśmy zaręczeni. Zabiliśmy szesnaście potworów. Gramy cztery minuty dwadzieścia jeden sekund. Raz zginęliśmy, ukończyliśmy grę w dwudziestu pięciu procentach. A, dobra. Idziemy dalej. Mamy questy do wykonania. Epicki quest w pozbyciu się latających obiektów. Oj, już nie mogę się doczekać. Mój miecz pragnie krwi latających obiektów. Oraz krwi innych potworów. Eee, tak się tak nie bawię. Co to miało być? Bugi, proszę państwa, bugi. Dostanę się tam? Dostanę? Nie dostanę. Dobra, spróbuję. Chwilę, za chwilę. Okej, to są nasze latające obiekty. Hip hip hooray! Pierwszy z nich padł. To zaraz będzie drugi. Wow! Trzeci. Jakieś złe rośliny, które strzelają do nas. Jesteśmy zombiakami, rośliny nie powinny do nas strzelać. Okej. Teraz uda nam się tutaj doskoczyć i... Eee, cześć! Witam w moim zamku, Justinie. Czy wygląda... Czy coś ci ono przypomina? Zły człowiek imieniem Gal zainfekował to miejsce. Wejdź trochę hapeków, mogą ci się przydać. Okej, dzięki za trochę hapeków, mogą mi się przydać. No i regeneracja się zbagowała. Patrzcie, nie chce mi się regenerować. Ot taki mały bug. W każdej grze R P G. Haha, zejdę cię od tyłu. A ty mnie zabijesz. Ponieważ... Ponieważ życie nie chciało mi się regenerować. No i niestety chyba będziemy musieli zabijać wszystkie obiekty latające jeszcze raz. Tak bywa. Nie bij mnie, roślinko. Nie jestem złym człowiekiem. Przybywam, aby oczyścić to miejsce. Jak widzicie, gra nie jest trudna. Większość potyczek wygrywamy metodą hurra! Chcę tam doskoczyć. Wiem, że chcę tam doskoczyć. O tak, znacznie lepiej.
Okej, jeszcze tutaj jeden. Wiecie, co oznacza ten dźwięk? O tak, wiecie. Właśnie ukończyliśmy naszego drugiego questa. Okej, teleportujmy się do gildii. W każdej grze R P G są teleporty. Mistrzu, dobra robota, nagroda jest tutaj, pogadaj do mnie po kolejną, po, po kolejnego questa. Okej, pójdziemy się jeszcze wyleczyć. I tym, że jakże pozytywnym akcentem zakończę pierwszy odcinek ainevoltas dwa. W następnym odcinku idziemy zabijać zombie. W każdej grze R P G są zombie, w tej również są. Dziękuję wszystkim za uwagę i na razie.